Witam Cię bardzo serdecznie. W tym odcinku dowiesz się, jak napisać pierwszą wiadomość na portalu randkowym, żeby kobieta naprawdę chciała Ci odpisać. To będzie konkretny poradnik bez ściemy i bez banałów. Jeśli do tej pory zdarzało Ci się nie dostawać odpowiedzi, to możliwe, że popełniałeś kilka prostych, ale bardzo częstych błędów. Spokojnie, nie jesteś jedyny. Dziś rozłożymy ten temat na czynniki pierwsze, żebyś dokładnie wiedział, jak zacząć rozmowę w sposób, który naprawdę przyciągnie uwagę kobiety. Wyobraź sobie, że jesteś w wielkiej hali, w której setki facetów jednocześnie zagadują jedną dziewczynę. I każdy mówi dokładnie to samo. Hej, co tam? Ładna jesteś. Masz snapka? No i właśnie w tym momencie wchodzisz ty i masz tylko jedną szansę, żeby się wyróżnić. Brzmi jak presja? Może trochę, ale spokojnie, da się to zrobić. I właśnie dlatego ten film może okazać się dla ciebie przełomowy. Bo prawda jest taka, że atrakcyjne kobiety dostają codziennie dziesiątki wiadomości. Większość z nich to totalna nuda. Krótkie, bez wyrazu, bez pomysłu, bez zaangażowania. I jeśli chcesz, żeby kobieta nie tylko ci odpisała, ale też była naprawdę zaciekawiona rozmową, to musisz wiedzieć, czego unikać i co działa. I właśnie od tego zaczniemy. Najgorsze, co możesz napisać na początku, to jedno słowo. Serio? Takie wiadomości jak hej, siemasz, cześć, co słychać, albo witaj piękna trafiają do kosza szybciej, niż zdążysz je wysłać. To nie są wiadomości, tylko odruch. A kobiety to czują. Po co ma ci odpisywać, skoro dokładnie tak samo zaczęło rozmowę przed tobą 100 innych? Jeszcze gorzej, jeśli dorzucisz do tego pusty komplement. Na przykład jesteś najładniejsza na tym portalu, masz cudne oczy albo klasyczne śliczna. Oczywiście, że każdej kobiecie miło usłyszeć coś miłego, ale nie w taki sposób. One słyszą to codziennie. Komplement ma sens tylko wtedy, kiedy jest oryginalny i wynika z czegoś konkretnego, a nie jest oderwany od rzeczywistości. Są też tacy, co próbują zaimponować pewnością siebie, ale zamiast przyciągać, wychodzą na bufonów. Teksty typu nie wiem, czy jestem w twoim typie, ale pewnie zaraz się przekonamy. To co, podasz numer, zanim się zakocham? Nie lubię tracić czasu, przejdźmy do konkretów. To nie flirt, to autopromocja w najgorszym wydaniu. Pamiętaj, kobiety to nie casting. Nie próbuj robić show, tylko po prostu bądź normalny. A teraz uważaj, bo kolejny błąd popełnia wielu facetów, którzy naprawdę się starają. Piszą całą litanię. Mam na imię Bartek, mam 31 lat, jestem programistą, lubię siłownię, gotowanie i podróże. Moim marzeniem jest zwiedzić Japonię, uwielbiam sushi, a poza tym czytam książki fantasy i gram w gry RPG. A ty czym się interesujesz? Niby sympatycznie, niby szczerze, ale za dużo, za szybko. Taką wiadomością nie budujesz ciekawości, tylko od razu wszystko wykładasz na stół. A przecież lepiej budować napięcie i zostawiać trochę niedopowiedzeń. No to co w takim razie działa? Przede wszystkim konkret. Coś, co pokazuje, że naprawdę przeczytałeś jej profil.
Nie udawaj, nie kopiuj, nie wysyłaj tej samej wiadomości do każdej dziewczyny. Kobiety to wyczuwają. Przykładowo, jeśli widzisz, że ma zdjęcie z górskiego szlaku, możesz napisać: widzę, że masz na zdjęciu górski szlak. Lubisz chodzić po górach? Czy to była jednorazowa przygoda? To nie jest wymyślne, to po prostu zaciekawienie drugą osobą. Albo inny przykład. Napisałaś w opisie, że uwielbiasz filmy Tarantino. Który jest twoim ulubionym? Jestem ciekaw, czy zgadnę twój typ. Widzisz? To niby luźna rozmowa, ale od razu widać, że nie piszesz na oślep. A może zauważyłeś, że jej marzeniem jest podróż do Islandii? Wtedy napisz: zaintrygował mnie twój opis. Napisałaś, że twoje marzenie to podróż do Islandii. Co cię najbardziej fascynuje w tym kraju? Zadajesz pytanie, jesteś ciekawy, dajesz jej przestrzeń do odpowiedzi. I jeszcze jeden przykład z życia. Twoje zdjęcie z psem jest świetne. Wygląda na totalnego urwisa. To twój psiak? Co to za rasa? Nie dość, że odnosisz się do zdjęcia, to jeszcze w lekkim tonie, który zachęca do dalszej rozmowy. Kobiety kochają mówić o swoich pupilach, to zawsze dobry temat. Widzisz różnicę? Te wiadomości nie są ani długie, ani nudne, ale są konkretne, naturalne i pokazują, że naprawdę ją zauważyłeś. I co najważniejsze, zostawiają miejsce na odpowiedź. Nie pytasz o wszystko, tylko rzucasz jeden haczyk. Jak chwyci, rozmowa się rozwinie. Teraz ważna rzecz. Nie poddawaj się po jednej wiadomości, ale też nie spamuj. Jeśli nie odpisała, trudno. Może była zajęta, może nie zauważyła, może po prostu nie była zainteresowana, to się zdarza. Ale nie wysyłaj jej 6 kolejnych wiadomości z pytaniami, czemu nie odpisujesz, czy widziałaś? Halo? Takie coś tylko pogrąża twoje szanse. Najlepiej podejdź do tego tak. Każda wiadomość, którą wysyłasz, to inwestycja. Ale inwestycja bez oczekiwania zwrotu. Jeśli wróci, super. Jeśli nie, szukasz dalej i za każdym razem uczysz się pisać lepiej. I jeszcze jedno. Nie próbuj udawać kogoś, kim nie jesteś. Kobiety mają radar na ściemę. Nie musisz być elokwentnym poetą. Wystarczy, że będziesz szczery, uprzejmy i zainteresowany drugą osobą. To już bardzo dużo. Zresztą pomyśl o tym tak. Jak ty byś się czuł, gdyby jakaś dziewczyna napisała do ciebie hej i nic więcej? Czy chciałbyś jej odpisać? Raczej nie. Bo tak samo jak ty, kobieta chce się poczuć zauważona. Nie adorowana na siłę, nie zarzucana komplementami, ale po prostu potraktowana jak człowiek. Na koniec mam dla ciebie jeszcze jedną radę. Zanim wyślesz wiadomość, przeczytaj ją jeszcze raz i zadaj sobie pytanie, czy ja sam chciałbym dostać taką wiadomość? Jeśli odpowiedź brzmi tak, wyślij. Jeśli masz wątpliwości, popraw. Pamiętaj, na portalach randkowych nie wygrywa ten, kto napisze najwięcej wiadomości. Wygrywa ten, kto potrafi napisać jedną, ale dobrą. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł Ci spojrzeć inaczej na temat pierwszej wiadomości i że teraz wiesz już, co warto napisać, a czego lepiej unikać. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw proszę łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów, które mogą pomóc Ci lepiej rozumieć kobiety, randkowanie i samego siebie. Trzymaj się i powodzenia.